Nie mogę mieć zarostu. Czemu nie mogę mieć zarostu na tej... przy kobiecie? Niektórzy ludzie mogą czuć się urażeni czymś takim. Może jednak nie. Dobra. Tak może być. Akcesoria. Specjalne stroje. Wow! Co to było przed chwilą? Okej. Otwórz mapę taktyczną. Co mam zrobić? Jestem tutaj. Rozumiem i mam się dostać... Tutaj właśnie, okej. Halo, zaraz.
A senior rebel leader named Amaru has been captured by the cartel. Interrogate a Santa Blanca lieutenant for Amaru's location, then go and extract him.
Dobra, w tamtym kierunku mamy się kierować.
Time to earn your pay, people. Put on your game faces.
I tell you, I'm not too comfortable working with Pac Katari and these rebels.
Dobra, tak się celuje, tutaj się strzela.
Their kind of ideology always ends up with more bodies on the ground.
Tutaj rzucam granaty. Ło, nie chciałem rzucić jeszcze, halo, zaraz.
What's your feeling on this, Otto?
End of the day, this is a revenge mission.
A, tym rozsadzam.
We need to focus and get this done quick before we get stuck between local politics and a firestorm of cartel bullets. First objective, track down that Santa Blanca lieutenant so we can find Amaru.
Hooah.
No, tym przeładowuję, okej, chyba mniej więcej ogarniam sterowanie. Nie, nie chcę jako pasażer, chcę jako... O, mam załogę, halo, nie wiedziałem nawet.
Let's go.
Dawajcie, ziomki.
Let's roll.
I ciśniemy! Nie! Co ja robię nie tak? Okej. O kurde, jak się steruje! Dobra, już ogarniam. O kurde, jakie sterowanie! Nie, nie mogę! To jest tak nierealistyczne. Grałem ostatnio bardzo dużo tego, w Drive Cluba na P S cztery, tam jest bardzo ogólnie dobre sterowanie. Realistyczne, a tutaj kurna nie mogę ogarnąć aż przez to. Co to za korek? Co tu się stało? Zablokowali. Dobra, idziemy do celu. Robimy misję. Co jest?
I think that's all of them.
Złap. Ups, nie tym.
Coopere y todo saldrá bien.
Pinche cabrón.
Przesłuchaj.
Está bien, ganaron.
Here's the deal, asshole. You answer my questions or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. Lo entiendes?
Chill the fuck out, cabrón. What do you want?
Amaru, where can I find him?
You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you.
We need to get this done in a hurry.
Dobra.
Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture.
Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead.
Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement.
Mamy kolejny cel w takim razie.
The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
We can't afford to take any chances. There's too much riding on this. Let's move.
Co tu się stało? Jaki korek w ogóle? Ci nie wiedzą, co się dzieje. <laughs> Bo samochód jakiś. Siema, możesz przyjechać. Jak on prowadzi? What? Co, mogę sobie wsiąść do dowolnego samochodu? Tak? A więc tak to działa.
Let's get moving. The cartel ain't gonna wait around for us to track down and rescue Amaru.
Tak jak w G T A. Dobra, dawajcie, ziomy. <laughs> Jakie typy. <laughs> Jak oni biegną. Pod samochód w ogóle najlepiej. Zaraz, jak się sterowało znowu? Nie, tym.
The death of Ricky El Cojonudo Sandoval, so close on the heels of this bombing.
Całkiem fajnie to wygląda. Chociaż gram obecnie w ten Uncharted cztery.
And how come nobody died in the explosion? Huh? And why bomb an embassy in the first place?
Muszę przyznać, że tam wygląda to jeszcze lepiej.
Why hasn't the government released any details of the investigation?
Znacznie lepiej jednak.
Está cabrón.
Wow.
Is this another fucking government cover-up?
E, aczkolwiek tutaj też jest bardzo fajna grafika, muszę przyznać.
Well, drop a line to D J Perico if you know the truth behind this conspiracy.
Podoba mi się to pod względem graficznym.
Lies spread by Pac Katari and his free market
Coming up on a Toyo farm. Remember, a lot of these Sicarios are ex-military.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Wjeżdżamy główną bramą.
I D your targets.
and our
If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead in the... Hold on. Weapons free! <laughs> Weapons free!
We will give to our neighbor in need the food from our plate when our bellies are.
Gdzie są przeciwnicy?
Got it.
No escuchen falsas promises. Do not listen to Pac Katari's false promises.
Nie, świnie przyjechałem. What? Nic jej się nie stało. Co się dzieje w ogóle w tej grze?
Given the chance, he will rob you of what little you have in the name of war. May Santa Muerte bless you all.
Let's get back to it. I D your targets. If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead in the water before it even starts. Let's go.
A co, ci nadal nie wiedzą, co tu się dzieje?
I got eyes on a weapons case.
Już chyba zabiłem połowę, ci moi tyle już zniszczyli.
Ni la Virgen ni todos los santos van a venir a ayudarme. Solo quiero vencer a estos cabrones que me sirven
No i co? Skradanie się.
más libre.
Zaatakuję ich z góry. Nie, chyba się nie da. Um, gdzie to są drzwi w ogóle jakieś?
Quiero pensar que esta pesadilla va a terminar pronto.
Um, otwórz.
Ya es demasiado. Todavía no estamos a salvo. Pero Dios les pagará esto que ha hecho por mí.
Wow, jak łatwo. Siema.
Are you Amaru?
What's left of him anyway?
Come on, we're getting you out of here.
It is a working pro.
Is it fully submersible? Or is it one of these floaters that hangs around?
A, ścigamy z tego.
BUM!
Say the word, boss.
<laughs>
I have a shot. Engaging.
Robimy rozróbę. No nie, ten samochód zaraz serio wybuchnie. No nie! Uciekają nam, fuck.
I swear, that thing's gonna explode.
Nie jest dobrze. O, zniszczyli.
That's one tango down.
Wychodzimy z tego, zaraz wybuchnie!
That L Z's getting away.
Dobra. Co teraz?
We're clear. Let's loot the truck.
Here we go. Looks like an Unidad patrol. Got infantry with a radio truck in support.
No nie. Co się stało? Wycofaj się.
Rebels could use a tech upgrade. You want to take them out?
Commo truck secure. Katari's people are on the way to come pick up the gear.
Wow! Dobra, prawie jak w G T A to jest. W sumie można powiedzieć, że ta gra jest bardzo podobna do G T A, tylko w takich um, zupełnie innych klimatach.
Set. Let's go.
Wsiadamy, panowie. Jak oni tutaj wsiądą?
I'm cool, let's move.
<laughs> Przez płot. <laughs> Najlepiej.
Get away from there. Move!
Jezu, co się stało? Co się stało? Nie! Dlaczego tylko ja zginąłem, a ci, to, tym nic się nie stało? Co tu się dzieje? Fuck!
Thanks.
Nie, uciekamy stąd. Fuck! <laughs> Oni sobie chodzą. <laughs> Siema. Nic mu się nie dzieje w ogóle, najlepiej. Po prostu ta gra jest tak realistyczna, że nie wiem, co powiedzieć, no. Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Mogę sobie wyjechać gdzieś poza te tereny? Czy mnie zatrzyma jakaś bariera dziwna? Wow, to są zimowe tereny! Jedziemy tutaj!
Fueled and ready to go.
Rebels would love to get their hands on that stuff.
Jedziemy! Dawaj.
All we gotta do is take it.
What? Co? <laughs> Co się stało? <laughs> Jezu! <laughs> Jezu, jakie to głupie są rzeczy czasem. Fiesta! No dobra, wjeżdżamy na sam szczyt. Prosto do góry. Wow! Dobra, czuję, że i tak po tym wjadę. Bez problemu, oczywiście.
Cochabamba, Bolivia, y no te lo puedes perder.
Jak odpowiednio zaimplementować grawitację w grze komputerowej? Nice. O! I tak wjadę. Nie! Wjeżdżaj! Fuck, dajesz, dajesz! Nice. Ups! No. Co tutaj dostałem? Nagrodę? Zdobyto legendę. Um, legenda mówi, że kiedyś pewien kondor zakocha się w młodej Holita. Dobra, walić to. Myślałem, że dostanę coś fajniejszego. No nie. Co ja tu jeszcze mogę zrobić? Zróbmy jeszcze coś YOLO.
All right, let's roll.
Let's roll!
Man, it's bad enough these cartel assholes are getting military training. Now they're getting the hardware to really use it. Machine guns, grenade launchers, R P Gs, you name it. If a modern army
Co się stało? Halo? Jak to śmierć na polu bitwy? Przed chwilą spadłem z pięćdziesięciu metrów, nic się nie stało, a później, nie wiem, jakiś podskok minimalny i już koniec, tak? No oczywiście, no. Dobra, myślę, że to by było na tyle na ten odcinek. Jeśli ten gameplay wam się podobał, to lubcie to, polecajcie znajomym i subskrybujcie. Jeśli gameplay będzie w miarę popularny, powiedzmy, to zrobię jakieś kolejne odcinki, jeśli was zaciekawi. Dobra, więc ja się z wami żegnam, więc na razie.